Witam serdecznie, Marcin Okuniewicz z tej strony. Dzisiaj pokażę Ci sposób na prawdziwe przeprogramowanie podświadomości. Dużym problemem jest to, że istnieją tysiące sposobów, żeby to zrobić, ale ludzie to stosują, to nie działa, więc się poddają, rezygnują i przestają to robić. Więc pokażę Ci dzisiaj jedyny sposób, jak możesz to zrobić. Jedyny sposób, nad którym masz kontrolę, jedyny sposób, który działa bardzo szybko, także zostań do końca tego nagrania, zobaczysz, o co mi dokładnie tutaj chodzi. Więc co się dzieje, kiedy pojawia się pewne wydarzenie, kiedy pojawia się pewnego rodzaju stymulacja, która pochodzi z Twojej podświadomości, bo większość tego, co przeżywasz, co wszyscy przeżywamy, pochodzi z naszej podświadomości, ze sfery nieświadomej, bo nie jesteśmy w stanie wszystkiego kontrolować. Jeśli zaczniemy to mm, przeprogramowywać, nasze życie będzie zupełnie inne, będziesz zupełnie inną osobą, będziesz mieć zupełnie inne wyniki, także zapraszam, zobacz. Na początek pojawia się wydarzenie. To jest pierwsza rzecz. Coś się po prostu pojawia. Jest pewna stymulacja i <clears throat> następuje dostrzeżenie, czyli twój umysł dostrzega. Okej, coś się wydarzyło, coś się pojawiło, coś widzę, coś słyszę, coś czuję. Na przykład, tak? Następuje rozpoznanie. Co to dokładnie jest? Na przykład widzę telefon. Ok, widzę telefon, z czym mi się kojarzy? Następuje bardzo szybko reakcja. I to wszystko następuje w ułamku sekund. Czyli ktoś może zobaczyć telefon, powiedzieć, ok, muszę sprawdzić. Dostaję powiadomienie, koniecznie muszę zobaczyć, co to jest, muszę wszystko zostawić. Dla innej osoby będzie to zupełnie inna reakcja, czyli różne rzeczy mogą mieć zupełnie inne znaczenie, dla innych ludzi będzie inna reakcja, dlatego ludzie mają zupełnie inne wyniki, dlatego ludzie mają zupełnie inne życie. I to są wszystko rzeczy, które są nieświadome, które są na po prostu totalnie automacie, programie. Ludzie tego nie rozumieją, jak to działa, utożsamiają się z tym, stają się po prostu tym. Czyli na przykład powiedzmy, że jesteś handlowcem, sprzedawcą, przychodzi klient, tak, czy rozmawiasz z klientem, pojawia się jakaś obiekcja, jakiś zarzut, jakaś skarga, coś w tym stylu, zaczynasz się denerwować, nie wiesz, jak na to odpowiedzieć, automatycznie się poddajesz i twoje wyniki są słabsze. I to może być stały cykl, którego może nawet nie zauważyć przez pięć lat, dziesięć lat, dwadzieścia lat. Może to być w każdym po prostu względzie i jest to po prostu nieświadome, czyli utożsamiamy się mocno z tym, krótko mówiąc. I <clears throat> to, co jest na piątym poziomie, to jest odpowiedź. I problemem jest to bardzo często, że odpowiedź też jest nieświadoma. Z tym, że te wszystkie rzeczy, jedynka, dwójka, trójka, czwórka, są zawsze nieświadome. Bo zachodzą w ułamku sekundy, nie jesteś w stanie tego rozpoznać, nie jesteś w stanie wszystkich bodźców kontrolować. Natomiast jesteś w stanie kontrolować odpowiedź, czyli Jak się zachowasz, jak odpowiesz, jakie to będzie miało dla ciebie znaczenie, co zrobisz z tym uczuciem, na przykład strachu, przygnębienia, żalu, radości, cokolwiek, tak? Cokolwiek to jest, co się pojawia, jak na to zareagujesz. I masz nad tym pełną kontrolę, nikt ci nie może tego zabrać. Są tysiące, tysiące, tysiące przykładów ludzi, którzy byli w ekstremalnych sytuacjach i zareagowali zupełnie nie tak, jak ktoś by się tego spodziewał i byli w stanie przezwyciężyć swoją sytuację, zmienić zupełnie swoje życie. Dlaczego to ma takie znaczenie? Nie wiem, czy dostrzegasz już. Jeśli odpowiesz zupełnie inaczej, to nie jest tylko tak, że sobie odpowiedziałaś po prostu, zareagowałaś w ten sposób ostatecznie na, na to całe wydarzenie. Nie. To jest tylko jedna z rzeczy. Druga rzecz, bardzo ważna, to jest to, że tak naprawdę odpowiedziałaś swojej podświadomości. Podświadomości, która to zmagazynowała doświadczenie. I teraz jest to doświadczenie, czyli bardzo w to wierzysz. Nie jest to coś, co jest, e, czego nie przeżyłeś, ale jest to coś, co przeżyłeś. Dla twojej podświadomości jest to rzecz bardzo rzeczywista, bardzo prawdziwa, czyli twoja odpowiedź. Jeśli twoja odpowiedź jest inna, to zaczynasz zmieniać swoją podświadomość, zaczynasz ją przeprogramowywać i ona następnym razem odda ci coś zupełnie innego. Czyli twoje życie jest w stanie się zmienić, jeśli zmienisz właśnie ten element. Element odpowiedzi, czyli umysł świadomy. Czyli tak naprawdę umysł świadomy jest głową, natomiast umysł podświadomy, można powiedzieć, jest szyją. Czyli to głowa tak naprawdę steruje tym, co masz w podświadomości. Czyli nie musisz stosować różnego rodzaju jakichś afirmacji, medytacji, nie musisz słuchać pewnych rzeczy w stanie nieświadomości, uśpienia, relaksu i tak dalej. Nie musisz stosować N L P, czy hipnozy, czy czegoś w tym stylu, ale możesz zastosować swój świadomy umysł. Jak pokazuje doświadczenie, jak pokazuje życie wielu ludzi, którzy to zrobili, moje również, to jest najskuteczniejsza metoda przeprogramowania podświadomości. Czyli następnym razem, zanim zareagujesz, to albo możesz z tym walczyć, albo możesz temu zaprzeczać, albo możesz to po prostu zaakceptować i odpowiedzieć zupełnie inaczej. Słuchajcie, jak Wam się to podoba, polubcie, skomentujcie, udostępnijcie, napiszcie do mnie, jak Wam się to podoba, co o tym myślicie. Zapraszam również do szkolenia Agent Przemiany. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Cześć.